Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku L A Noire i kolejna sprawa, jeden po drugim.
Earl Phelps, a shooting at the one eleven Club, sixty-two thirty-two Hollywood Boulevard.
Sounds like a homicide beef.
Two of the dead guys caught in the crossfire were carrying army surplus morphine. Get over there before homicide tramples all over the place.
We already cleared that up.
Judge in Pasadena took the big sleep yesterday. He had a personal stash of twenty cigarettes. Appears we didn't get all of it.
Hmm. Czyli nie znaleźliśmy wszystkiego.
But I'm not with him for the conversation.
I need a drink. I got the jitters again.
No to słabo.
God damn it. Just can't seem to put this morphine to sleep. A dead judge. It's not good. Everyone has their vices. Even you, Phelps.
I want to make
My jesteśmy zawsze czyści, my nic nie mamy na sumieniu.
yes.
No dobra, udajemy się więc w stronę wyjścia i ruszamy pomału rozwiązywać zagadkową sprawę sędziego, który sobie pozwolił zad-, zadawkować złoty strzał. Kurczę, tutaj zawsze, żeby to wyjście znaleźć, tutaj konkretny labirynt jest w tym komisariacie. No ale dobra, mamy wyjście, lecimy.
Is he in some kind of trouble?
Okej, mamy zaznaczoną już lokację, no to udamy się. Dawno nie jeździłem, więc przejadę się teraz ja. Dawaj, Roy, jedziemy. Jakiś komentarz?
Parker and Green are going toe-to-toe for the top job. There's a change in the wind.
About time.
This wind will be like a tornado, Phelps. Parker's got a puritanical streak. You never know we'll get swept up in a thing like that.
Dobra, naszą lokacją jest Klub sto jedenaście.
Any central unit, suspect to be taken into custody at Southern California Auto Club. Stand by for further unit to handle, identify code two.
Ale najpierw udamy się tutaj na interwencję poboczną. Mamy aresztować niejakiegoś zbira rozbójnika. Całe szczęście nie jest to daleko z tego, co widzę. Zaraz gościa spróbujemy zapuszkować, jeżeli się naturalnie uda. Chyba że będzie stawiał czynny opór, no to będziemy zmuszeni użyć środków przymusu bezpośredniego, że tak to określę.
Any central unit, suspect to be taken into custody At Southern California Auto Club, stand by for further unit to handle identify code two.
eleven K responding. Go ahead with the further.
Dobra.
See the security guard and apprehended suspect to be taken into custody from the Southern California.
Sprawa dla reportera.
Detective Phelps, L A P D. What's going on here?
This joker was trying to tail one of our patrons inside.
I'm a reporter, you idiot! I'm doing a feature for the Examiner, and that patron I was following is a red under investigation by the feds.
Where is he now?
Parking lot. His is the blue Talbot. Say, how about an exclusive when you bring him back?
Shove off. You won't be filing your story today. I'll check this out.
No, czyli wiadomo, tutaj się nie pieścimy.
Red, huh? Sneaky bastard. Oh, I'm gonna enjoy this.
No dobra, przejdźmy się tam na ten parking. Trzeba iść od drugiej strony. Ciekaw jestem, czy nie powinienem tu podjechać autem. Chyba raczej jednak tak zrobię. Bo zaraz się może okazać, że klient nas tutaj generalnie, że tak powiem, ucieknie sobie, delikatnie rzecz ujmując, samochodem, a ja będę musiał na pieszo gościa gonić. Dawaj, wsiadamy i lecimy. Gdzie tu jest zjazd? Tutaj mamy zjazd na parking. Podjedziemy sobie dyskretnie. Serio? Czy tam nie ma wjazdu? No jest tutaj wjazd. Zaraz tam podjedziemy. No jest zawodnik.
L A P D, sir. Can I have a word?
Możemy z panem porozmawiać? Nie.
Well, that's an admission of guilt if I ever saw one.
Znaczy, można było jednak tutaj nie podjeżdżać. Gdzie on jest?
He's not getting away that easily.
Jest tam, ale mamy spoko furę teraz. On również. Jedziesz z nim. Roy, nie krępuj się.
I can't take the shot from here, Cole.
Ale nas potrącił lekko rzecz ujmując. Zaraz gościa zatrzymamy. Widzę tutaj już, kurczę, samochód mi się zaczyna sypać.
Let's see how fast he runs on bare rims.
No, tutaj troszeczkę nadsterowni się zrobiliśmy, ale wyszliśmy z tego.
It's no good. We need to get closer.
No dobra, udało się gościa spacyfikować. Latarnia na nas spadła.
Show me your hands.
No dobra, czyli mamy pierwszą sprawę z poboczną w dzisiejszym odcinku załatwioną. Zamykamy klienta.
This is harassment. Understand? My politics are nobody's goddamn business but my own.
Hollywoodland. Nie ma lipy. Dobra. Czyli kolejna z, ze spraw pobocznych rozwiązana. dwudziesta szósta już. Wsiadam i prowadzę. Jeżeli będzie jeszcze jakaś możliwość, na pewno będę starał się łapać tych spraw jak najwięcej. Zawracamy w każdym bądź danym razie i udajemy się w stronę lokalu sto jedenaście. Wrzućmy sobie kogut. Będę starał się jeździć teraz ostrożnie. No i dobra, mamy tutaj ten lokal od razu. Klub sto jedenaście, szesnasta trzydzieści jeden.
Homicide guys are already inside.
Officer, please tell me what's going
Bekowsky.
Phelps, back again.
on.
We're here about the morphine.
Over by the bandstand, you can see what's left of the owner, Eddie McGoldrick, twenty-six, former Marine.
I know Eddie McGoldrick. He was a non-com in my old unit.
I'm sorry to hear that, Cole. The waitress said he recently came into some money and bought the club.
Who are the other Vics?
Two musicians, Biddleston and Bow. And get this, they used to be in a four-piece, but the trombone player and the drummer O D'd.
Don't tell me. Lamont and Tyree? We've met the rest of the band.
Now they're a no-piece.
Do you mind if we take a look around?
Be my guest. You might want a word with the hostess, too. I'll keep her company until you're ready.
No dobra, czyli mamy jakąś hostesę tam jeszcze. Mamy tutaj kilku zawodników, którzy niestety nie polosowali. Rozejrzyjmy się. Dobra. Pierwszy z denatów.
Pumped a dozen rounds into him. Certainly sends a message.
Czyli, czyli nic więcej nie możemy zrobić z nim, możemy tylko się przyjrzeć w ten sposób, rozumiem. Tutaj coś mamy. Ale chyba nic, co wiąże się ze sprawą. To jakaś paka faj, która jest generalnie lekko styrana przez życie i kiepik, który też raczej chyba nam sprawę za wiele nie wniesie. No dobra, przyjrzyjmy się dalej. Tutaj raczej nic nie ma.
When you're ready to have a conversation, we can try again.
Mamy koronera, co? Co on powie? Nic nie powie. Dobra. Tu mamy kolejnego z zawodników.
No, jak widać, strzelanina była całkiem udana. Chłopaki tutaj raczej za ciekawie nie wyglądają. Czy ma coś ciekawego w kieszeniach? No dobra, sprawdźmy jeszcze rękę. Ręka raczej za dużo nam nie powie. O ile można to tak oględnie rzecz ujmując powiedzieć. Dobra, coś mamy. No oczywiście. Pojedyncza ampułko, strzykawka. Wiadomo. Mimo że tyle tego znaleźliśmy, to jeszcze cały czas to funkcjonuje.
Is this coming from what's left in circulation?
No właśnie. Czy jeszcze możemy sprawdzić jego drugą kieszeń? Nie ma nic. Ok, czyli ręce sprawdzone, tu już sprawdzone. Zobaczmy jeszcze drugą rękę. Może coś będzie miał w drugiej ręce? Nie. Czyli można określić, że to już jest wszystko, co mogliśmy tutaj znaleźć. Raczej nic więcej nie odnajdziemy. Hmm, tu jeszcze jakiś pokoik. Rozejrzyjmy się tutaj. Wiatrak. No jeszcze tam właśnie Roy się czemuś przyglądał. Tutaj mamy jakąś walizeczkę konkretną dosyć. A w środku co?
Well-maintained custom case. Someone cared for this instrument.
Ok, możemy się przyjrzeć każdemu z osobna. Co to są ustniki, tak? No dobra, ten ustnik raczej nic nam nie powie.
What's that click?
No właśnie, coś było za kliknięcie. Żeby trzeba było w odpowiedniej kolejności to wyjąć i włożyć. No, zobaczymy. Hmm. Okej. Ups.
Neat trick. The case must have cost more than the trumpet.
No proszę, co my tu mamy? Mamy tutaj dosyć ciekawe rzeczy. Na przykład jakiś klub jazzowy Blue Room, bezpłatna wejściówka. To jakby się już gdzieś pojawiło.
On the musician angle.
Możemy się przyjrzeć temu bliżej? Niekoniecznie, dobra. Co my tu mamy jeszcze? Jakieś strzykawy.
He kept his stash close at hand.
Oczywiście ładował wszystko w palnik na miejscu. Mamy tam jakąś łyżeczkę nawet do podpalania. Tutaj nic więcej nie odnajdziemy. Trąbka. Czy sama trąbka może nam coś powiedzieć? Chyba niekoniecznie z tego co widzę. Dobra. Zostawmy trąbę w spokoju. Dobra, co my tu mamy dalej?
Tutaj chyba troszeczkę delikatne strzały padały. Możliwe, że ci goście tutaj siedzieli. Czy tutaj coś ciekawego? Niekoniecznie.
Find anything interesting?
No właśnie, to jest dobre pytanie. Czy znaleźliśmy coś interesującego? No na chwilę obecną dużo rzeczy interesujących znaleźliśmy. Tutaj mamy co? Mamy butelkę prawdopodobnie. Tak jest, butelka raczej też specjalnie w niczym nam nie pomoże. Odłóżmy ją. Mamy kolejnego kiepika. To też raczej specjalnie nic nam nie, nie da. Zaraz, zaraz, zaraz będziemy rozpoczynać rozmowę. Mamy kolejne jakieś szampony.
It's gotta be something big, right?
No proszę, co tutaj mamy? Zapałki. Nie można im się bliżej przyjrzeć, więc też raczej do sprawy nic nie wnoszą. Myślę, że to by było na tyle tutaj. Możemy sobie porozmawiać teraz z tą hostessą. Dzień dobry. Bekowski, nie czaruj tutaj pani. Daj mi z nią pogadać.
Ma'am, I'm Detective Phelps, Administrative Vice Squad.
Welcome to the one eleven Club, Detective. Feels like I've had half the L A P D in here today already.
Czyli mamy tutaj nową osobę powiązaną ze sprawą hostessę po prostu. Niebieskie oczy, dwadzieścia sześć lat, brązowe włosy. No dobrze. W takim razie co może nam powiedzieć na temat tej strzelaniny?
Any idea who did the shooting?
No idea. It was my day off. If I had been here, honey, I'd be full of holes just like the others.
I teraz przypatrzmy się jej, czy ona mówi prawdę. Troszeczkę jakby czegoś nie chciała nam powiedzieć. Zakwestionujmy ją, delikatnie rzecz ujmując.
You want to level with me, miss, before we start taking an interest in you?
This place has been on the slide for years. Eddie turns up, buys the club, then we start getting visits from tough guys. Next thing you know, we have the Saint Valentine's Day Massacre. Are you getting the picture?
Informacja na temat McGoldricka, proszę bardzo.
Tell us about Eddie.
Eddie didn't know a thing about running a nightclub. He came into some money and waltzed in and bought the place. The previous owner thought all his Christmases had come at once.
No proszę, i tu myślę, możemy jej chyba raczej uwierzyć. Wydaje się być dość pewna.
Where do you think he got the money?
My guess was that he was selling the sort of quality product that you don't need to advertise.
Okej.
Thank you for your help, ma'am.
Eddie was in over his head, but he was a decent boss.
Czyli wypytaliśmy sobie ją. Wniknijmy teraz sobie, czy on może nam coś ciekawego jeszcze powiedzieć.
Help me out.
Best search the place, Cole. All of the rooms. Joint like this could have some funny stuff lying around.
Co tam, Bekowski, u ciebie? Nie chcesz z nami pogadać? To nie. Co to jeszcze będziemy mieli ciekawego? Coś, coś musiałem gdzieś ominąć. Jakieś buty w ogóle leżą. No proszę, tutaj raczej nic nie znajdziemy już. Miejmy tego gościa. Okej, to coś nam daje znać. Ale to raczej chyba ze sprawą się mocno nie wiąże. Z tego co mi się wydaje, nie bardzo. To również raczej nie bardzo. Tutaj konkretny rozpiździel miał miejsce. Tu już patrzyliśmy, tu raczej też nam specjalnie nic nie powie. Tutaj też chyba raczej specjalnie nic nie znajdę. No miała tu miejsce strzelanina, okej, oni stali tutaj, to prawdopodobnie wszystkie te strzały padły w nich jak trzeba. Tutaj nic więcej nie znajdę. Okej. Może tutaj coś ciekawego gdzieś się ukryło. Co mamy tutaj? No proszę bardzo, mamy tutaj faję.
Army surplus again. Goldberg must have been moving contraband through the club.
Okej. Całą gamę tych faj generalnie, nie ma ich tu mało. Czy mogę się tu jeszcze czemuś przyjrzeć? Kurczę, czasami widzę, gra łapie pewne, pewne zwiechy. No wiemy, że jest tego tutaj dużo, widać to na załączonym obrazku.
A dozen packs to a carton, a hundred cartons or more. Looks like a couple of months' supply.
The Valor Tobacco Company. Okej. U, co tutaj mamy ciekawego jeszcze? Proszę bardzo.
These look brand new. Never fired. Haven't been degreased yet. We could check on the serial numbers.
Is this guy hunting for bear? Look at these things.
They're B A Rs. You get the odd guy who sneaks one of them home from the war. How did he get three of them?
No właśnie.
Army surplus morphine, Army surplus weapons, Army surplus valors. Sound familiar?
We should get back to the station and check the details of what exactly was lifted from that ship.
No dobra, mamy, czyli nowa poszlaka, rabunek statku. To wracamy. Nic już po nas raczej nie, nie zostanie. No, Bekowski to jak zwykle czaruje tą panią, no ale to wiadomo, ktoś musi.
Officer, please tell me what's
Dobra, w takim razie
All these cops. It's gotta be something big, right?
mamy coś takiego jak Blue Room i komisariat. Hmm. Polećmy sobie najpierw może w stronę Blue Room. Popularny klub jazzowy. No to lećmy tam. Okej.
How well did you know the owner?
Goldrick? Well enough. He was in my unit.
That's some cruel irony. You survive the war, then get blown to pieces back home.
It happens more than you'd think. Young guys trying to adjust to normal life, getting mixed up in the wrong crowds.
The kid had just bought a nightclub. I'd say he got mixed up in the right crowds.
Until someone filled him full of holes.
You don't come into that kind of money that quickly without pissing a few people off.
No dobra. To jest tutaj, proszę bardzo. Blue Room, siedemnasta dziesięć. Wejdźmy do środka. Całkiem na bogato z tego co widzę. Mamy tutaj zawodników. Ma coś do powiedzenia? Nic.
Excuse me. I've got to sort through some unclaimed items right now.
Jak ty dobrze się zwracasz? Nie chciałbyś, żebym tam wszedł do ciebie przez chwilę? Na chwilę? Dobra, nieważne.
Take a break, boys.
We would like them to stay, Miss Lichtman. We're making inquiries into the recent deaths of four musicians.
Since when have the police cared about dead black men?
Good point. We don't. What we care about is two tons of Army surplus morphine showing up on the street. If you care about working in this town, you better give me something on Biddleston and Bow, or their knucklehead buddies Tyree and Lamont.
And this is your idea of making inquiries, Untersturmführer?
I've told you a thousand times about speaking that German gibberish at me, Elsa.
Roy, how about you get a drink while I see to this?
No proszę bardzo, tutaj Cole się bardzo mocno wstawił za panią.
Why antagonize him, Elsa? You know what he's capable of.
Ask your questions, Herr Officer. We have work to do.
Herr Officer. Ok, mamy do czynienia z kimś takim jak Elsa Lichtmann. trzydzieści lat, kobieta, niemiecka emigrantka i piosenkarka jazzowa w nocnym klubie. Czyli droga Elso, co możesz nam powiedzieć o morfinie z nadwyżki wojskowej?
People are dying of overdoses. If you know anything about it, you need to tell me.
I can't help you.
A lot of cats are into the thing. There's nothing special about your boys.
No ale prosił cię ktoś tam, żebyś, że tak powiem, wtrącał się między wódkę a zakąskę. No Elso, wydaje mi się, że troszeczkę chyba nie mówisz wszystkiego.
You can do this the easy way with me, or I can call my partner back over. I can assure you he's a lot less sensitive.
You think your threats frighten me?
Black man don't supply nothing. You think there's a black man in this town holding on to two tons of morphine? He'd be dead in a minute. White man supplies, black man buys.
Taka kolejność może mieć miejsce, ale my to ustalimy wszystko sobie, drogi mój ty tutaj czarny przyjacielu. Ofiary przedawkowania.
My partner mentioned a couple of names. You recognize them?
I have no idea what you're talking about.
Oj, czyżbyś znowu coś nam ukrywała?
The only way you're going to get rid of me is to give me an answer.
I knew Cornell. We worked together a few years ago. He loved the music, but the music didn't love him.
What does that mean?
It means that he just wasn't that good. He was a sad, lonely cat.
Boys, take five minutes, please. I need to have a private word with the officer. Why do you ask people to risk talking about a subject that could have them jailed?
Drugs are against the law, Elsa.
And you're so full of courage, you have never felt ashamed.
This is getting us nowhere.
Do you think you'll win your war against narcotics?
It's not my war. It's against the law. My job is to prosecute the laws of this city.
Do you think you can stop people from needing drugs, Detective?
I'm asking the questions here.
Then why do you come to me with your stupid questions? You know who controls the drugs in this city.
It's not enough to just survive, Elsa. You have to try and make the world a better place.
Brave words. Very noble. But words are just words, Cole Phelps.
She's right. We need to pay a visit to the Mixter.
Cohen? Do you know where to find him?
This time of day, you'll find him holding court at the Mocambo.
He can wait. There's something I need to be sure of. Give me till tomorrow morning.
Don't do anything I wouldn't do, partner.
Blue Room, dwudziesta druga trzydzieści cztery. No proszę, czyli mamy sobie tutaj za panią podążać teraz na chwilę obecną. Śledź Elsę Lichtman. No sobie tam taksóweczką lekko po-, pocina. Nie możemy jej zgubić. Okej, skręciła tutaj znowu w prawo. Utrzymujmy bezpieczną odległość. Jak wiemy, tutaj czasami potrafią się wydarzyć różne dziwne rzeczy. Na przykład zauważy nas, albo nagle wysiądzie z tego auta, strzeli focha i stwierdzi: o, jedzie za mną ty, łachu. Obersturmbannführer. Otto Skorzeny. Takie coś mi przyszło do głowy, co jest w ogóle niezwiązane ze sprawą. Niemniej jednak kawałeczek drogi trzeba za nią się udać. No dobra.
Can't risk losing the trail.
Czy ona się tam tylko po prostu zatrzyma, żeby tam sobie postać chwilę?
Too much slack. Get closer.
No dobra, zbliżam się. Może ja tam muszę podjechać po prostu. No wtedy była w spodenkach, teraz ładnie już spódniczka. Hmm. No, zrobiła to naprawdę bardzo dyskretnie. Nie z nami te numery, Brunner. Ale ja już chyba tutaj przeczuwam, co tu będzie miało miejsce.
Czyli delikatnie rzecz ujmując, mały romansik ma tu miejsce. Oczywiście Roy troszeczkę to wszystko kontroluje. No proszę, jak sytuacja się nam tutaj... Klub Makombo. Mokombo. Jesteśmy zadowoleni z życia, wiadomo. Co powie Roy? Nic nie powie.
L A P D, we're looking for Mayor Cohen. I believe he has lunch here.
There's not going to be any trouble, is there?
Which table?
Number three, if you'll follow me.
Ale przesłuchaniem tego zawodnika zajmiemy się już w następnym odcinku. Zagrajmy w L A Noire.
Which table is this?
Tymczasem, jeżeli odcinek się podobał, zostaw kciuk w górę. Ja jestem Arkadiusz, naturalnie, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. I oczywiście czekam na komentarze. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia już wkrótce. Trzymaj się ciepło. Cześć.